Czas na kolejny przepis na kanale. Tym razem znowu omlet w wersji wytrawnej. Wytrawny omlet z serem dojrzewającym i szpinakiem. Składniki: 3 jajka, mąka migdałowa, szpinak, ser dojrzewający. Wszystko będziemy smażyli na maśle klarowanym. Kilka ząbków czosnku i przyprawy. Masło klarowane 12 gramów, 4 gramy na jednej patelni, 8 gramów na drugiej. Roztapiamy sobie. Dodajemy szpinak. Mniej więcej 100 gramów. W moździerzu rozcieram sobie pieprz, żeby był świeży, intensywny i fajny. I ząbki czosnku obieram i będę je siekał w drobną kosteczkę. Nie chcę też, żeby były za drobne, więc tak wystarczy i dorzucam do szpinaku na patelnię i pieprzę. Wszystko mieszam i dalej delikatnie podsmażam. Zrobimy sobie teraz masę jajeczną. 3 jajka i do tego dodaję przyprawy, mąkę migdałową. Zależy, co kto lubi. Ja chyba dałem oregano, płatki chili, odrobinkę soli, ale nie za dużo soli, ponieważ ser jest bardzo słony. I wszystko miksuję, łączę. Przyprawy oczywiście są dowolne. 50 gramów sera dojrzewającego. Kroję sobie w mniejszą kostkę po prostu, żeby szybciej mi się to roztopiło na patelni i dorzucam do szpinaku. Na drugiej patelni robimy już sobie omlet. Delikatnie rozgrzana patelnia i omlet przykrywamy pod takim przykryciem około 3-4 minut. Roztapiamy sobie serek na drugiej patelni, robimy nasz farsz. Jak to fantastycznie pachnie tym czosnkiem, tym serem, to bardzo jest taki mocny przepis, taki intensywny, także może nie wszystkim posmakuje, ale działamy.
Nie przesadzamy oczywiście z tym roztapianiem, to nie ma się tam smażyć 20 minut, tylko delikatnie roztopić serek. I omlet już jest fajny. Teraz będzie najtrudniejszy moment, dla mnie zawsze dosyć stresujący. A, udało się, dobrze. I gotowe. Omlet przekładamy na talerz i będziemy przystrajali farszem. Ja dodałem jeszcze oczywiście trochę świeżych pomidorów, żeby to wszystko fajnie zagrało. I oczywiście błonnik musi się zgadzać. Składniki jeszcze raz tutaj i podsumowanie makroskładników również i kalorii. Zapraszam na kanał, na kolejne przepisy i na vlogi. Subskrybujcie, lajkujcie. Dziękuję za uwagę. Hej!